Myślę, że wiecie o tym, że dzisiejsza Ewangelia jest o nas, o każdym z nas, którzy jesteśmy tutaj w tym kościele. Oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak Go poznali przy łamaniu chleba. Dwa elementy. My też możemy opowiadać o tym, co nas spotkało w drodze. W drodze naszego życia. I jak poznaliśmy Pana i poznajemy Go za każdym razem przy łamaniu chleba, czyli na każdej Eucharystii, w której uczestniczymy. Warto wejść głębiej właśnie w ten fragment z Ewangelii Łukasza. Myślę, że dzisiaj to jest taki dobry czas, żeby wybrać się w tę drogę do Emaus. Tak jak ci uczniowie. Między innymi Kleofas, który miał, można powiedzieć, takie zamknięte oczy, zamknięte serce. Bo kiedy dołączył do nich Jezus, to mówi: ty jesteś chyba jedynym, który nie wie, co się wydarzyło. My jesteśmy takimi Kleofasami bardzo często w naszym życiu. Bo my też często nie rozumiemy, co się dzieje i dlaczego tak się dzieje. Zadajemy pytanie wręcz bezpośrednio Panu Bogu. Dlaczego tak? Dlaczego dopuściłeś do tego czy do tamtego? W różnych sytuacjach naszego życia. I wydaje się, że to Pan Bóg nie rozumie nas, ale tak naprawdę to my nie rozumiemy Pana Boga. Można powiedzieć, że właśnie nasze życie to jest taka nasza droga do Emaus. To jest takie nasze podążanie w jednym kierunku. I zwróćcie uwagę, jak często też w naszym życiu tak zupełnie niepozornie, tak zwyczajnie do drogi naszego życia dołącza Jezus. I pyta, o czym tak rozprawiacie? Co zajmuje wasze serce?
I to jest jedno. Warto wybrać się dzisiaj do Emaus naszego życia. Warto zobaczyć, w których momentach naszego życia Jezus jest obok, idzie z nami. Czy tego chcemy, czy nie. I drugi moment, w tym ostatnim zdaniu, które zacytowałem już, oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba. Kiedy już doszli do tego Emaus i poprosili nieznajomego, tego, którego nie rozpoznali, aby został z nimi. Bardzo lubię to zdanie z Ewangelii Łukasza. Zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Czyli jesteśmy u kresu konkretnego dnia. Można też powiedzieć, że jesteśmy u kresu wtedy naszego życia. I wtedy tak naprawdę Jezus dał się poznać. Przy łamaniu chleba. On wziął chleb, odmówił błogosławieństwo i dawał im. Zmartwychwstały Chrystus daje. W Ewangelii Jana jest taki moment, kiedy Jezus ukazuje się nad Jeziorem Galilejskim. Apostołowie przypływają do Niego i Jezus mówi: chodźcie, posilcie się. To jest ten właśnie gest Jezusa, który daje. To jest ten gest Jezusa, który nigdy z nas nie rezygnuje, który nigdy nas nie zostawia, który zaspokaja każdy głód, jaki nosimy w naszych sercach.
Zobaczcie, kochani, właśnie ta droga do Emaus. Ci dwaj uczniowie, którzy rozprawiali o tym, co się wydarzyło w Jerozolimie. Ten Jezus, który do nich dołącza, który wyjaśnia im Pisma. Ten Jezus, który łamie dla nich chleb, daje się poznać wtedy, kiedy błogosławi ten chleb. To jest nasza codzienność. To jest nasze życie. Pytanie tylko, czy także i my robimy wszystko w naszym życiu, aby dojść do tego Emaus naszego życia. Amen.